Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
No powiem wam, że tego to się nikt nie spodziewał. Miałem swoją pierwszą, no tak, no, taką prawdziwą kolizję, dzwona, wypadek, stłuczkę, zdarzenie drogowe. Taką, że wjechałem w samochód w sumie, ale to są całe straty. Ta ryska tutaj to nawet nie jest lakier zdarty, no może tu jest minimalnie, ale to jest kawałek gumy. No i chętnie wam opowiem, jak to się stało, tylko najpierw musimy się stąd wydostać. Wracamy na lotnisko, dwie osoby są do zabrania z lotniska. Sobie wszystko wpiszemy. 14:40. Ostatni transfer i koniec pracy. Zaraz wam wszystko opowiem. Tylko stąd wyjedźmy. Bo wyjazd stąd jest kłopotliwy. Dlatego, że tu jest odcinek dwukierunkowy, tam już jest jednokierunkowy. Jakbyśmy tam wjechali, to byśmy wyjechali prawie że w Paryżu. A tego bardzo chcemy uniknąć. Więc w związku z tym, że tutaj... Cześć kapitanie. Ruchu żadnego nie ma, to robimy tak, a nie inaczej. Ba, nawet mamy tutaj sygnalizację świetlną, do której się grzecznie zastosujemy.
Ale nie chciałbym już dzisiaj w nic więcej walnąć. Wystarczy tych zdarzeń drogowych. Więc poprzedni transfer, którym jechałem na lotnisko ze statku, tą samą drogą co teraz, pojedziemy i zrobimy wizję lokalną. No niestety pani, obywatelka Europy, ale niegdyś, a być może z dziada pradziada obywatelka innego gorącego kontynentu, w wieku lat ciężko stwierdzić 25, przed 30, raczej nie, raczej 25, nie więcej. Swoim pięknym Renault Clio postanowiła jechać i być cwańsza od wszystkich. Tak bardzo po francusku. Dlatego zawsze mówię, że Francuzi to są najlepsi kierowcy na świecie. I tyle co było zawsze, ale prawie było blisko i zawsze się udało uniknąć. No tym razem to się w ogóle wam tego powiem nie spodziewałem. No i oczywiście jak jest coś do nagrania, to kamery nie ma. Całą trasę nagrywałem, mówi nie będę przejazdu na lotnisko nagrywać. A wygląda na to, że trzeba było. Wszyscy by na tym zyskali. Jedziemy dokładnie tą samą drogą, więc nie martwcie się, daleko nie musimy dojechać, żeby do tego miejsca wspaniałego dotrzeć, bo to już są następne światła. Tu skręcamy w lewo, tu jeszcze autobus nie miał ryski, a Renault jeszcze miało... Nie, Renault miało dużo rysek. Renault wyglądało jak auto, co od nowości jeździ w Paryżu, to jest od 2000 jakiegoś, nie wiem, trzeciego czy czwartego roku. Clio drugiej generacji przed liftem w kolorze srebrnym. Całe obtłuczone, obrdzewiałe, zmasakrowane po prostu, tak naprawdę stary grat. No i teraz jeszcze do tego wgniotły się mu drzwi niechcący, co może widać na tym zdjęciu. Ale zaraz wam pokażę. Tutaj mamy taki nowy układ drogowy, którego nawet nie ma w Google Maps ani w TomTomie. Przecież on nie jest aż taki nowy, więc to oczywiście jest inna sprawa. On tutaj ma już, myślę, parę miesięcy, bo już jest tutaj brudno miejscami i rozjeżdżone, ale tu mamy, zobaczcie, takie miejsce, tak sobie jechaliśmy, tak samo sobie jechaliśmy. Za tymi światłami, skłamałem, że następne światła, kolejne światła. Tam mamy dwa pasy, zobaczcie. Pas do jazdy na wprost i w prawo.
I pas do jazdy w prawo. Tak wynika ze znaków pionowych. Z czego pas do skrętu w prawo z lewego pasa jest zabroniony dla ciężarówek. Jest tam taki piktogram ciężarówki namalowany. Aczkolwiek znaki we Francji kłamią, jak to we Francji, drogi, nie wiem, szybciej budują niż znaki. Tu są trzy pasy, zwróćcie uwagę. Ale mniejsza o to. Patrzmy w związku z tym na oznakowanie poziome. Jechałem dokładnie tak. Środkowym pasem jechałem na wprost. Pani Clio jechała z prawej strony. No i sobie tu stoimy. Tu stoi pani w Clio, tu stoję ja. Czemu miałem się przejmować kimś, kto jest tu na lewym pasie, kimś, kto jest tu na prawym pasie? No, dlatego, że tutaj jest ciasno i wąsko. Więc co robi teraz kierowca? Kierowca oczywiście ma zawsze oczy dookoła głowy, ale główne moje skupienie to będzie tutaj lewe lustro, bo tu też jadą samochody. Tu też jadą samochody, a ja tutaj przez ten wysoki krawężnik muszę uważać na te auta z lewej strony. I tak właśnie robimy. Patrzę na lewo, patrzę na lewo, łup! A Clio sobie tu jechało. A ja tu pilnuję lewej strony. No i to jest cała, że tak powiem, filozofia tutaj tego cudownego miejsca francuskiego, no. No kurde. Czy wy dajecie wiarę, że tak było? Czy wy mi wierzycie? Teraz znowu to samo. Tutaj jest taki ciasny ten skręt. To nie jest ciasny, no jest ciasny. Przez tamten znak ja muszę teraz poczekać, aż samochody z lewego pasa pojadą, żeby się tutaj lżej złamać mniejszym kątem. To wszystko tu jest strasznie skomplikowane. Strasznie to jest skomplikowane, no. Tu w ogóle TomTom nie zna tej drogi. Google też nie znają tej drogi. Ja zobaczyłem, że taka droga tutaj jest, ale nikt tutaj nie chce jechać. Jak tu jechałem pierwszy raz, to sobie mówię, ciekawe, gdzie to mnie tu ciągnie. To jest wszystko tutaj takie prawie nowe. Prawie nowe, no w związku z budową tych wiosek olimpijskich, można powiedzieć. Na przykład tutaj TomTom twierdzi, że ta przeplotka, nie ta, tu w lewo, ja teraz jadę w lewo i ta przeplotka między dwoma pasami, tu jest jakieś ograniczenie dla tonażu, dla wysokości ciężarowe, no, ograniczenie pokazuje. Tu się nie da. Bo się nie da, bo co?
Aczkolwiek jest tutaj z tymi słupkami ciasno i ten krawężnik tu jest nie bez przyczyny taki rozjeżdżony. Ja też o niego zahaczę, choćbym bardzo chciał, ale nie wjadę przynajmniej w to błoto. O, zobaczcie, tu też przygoda. Podoba mi się, że jest warunkowy skręt w prawo, z zakazem skrętu w prawo. Natomiast jedno, co rzeczywiście Francuzi mają lepszego, to mają właśnie tą warunkową strzałkę. U nas jest zielona strzałka, na której się trzeba zatrzymać i każdy się zatrzyma, a potem i tak zapomina, że trzeba ustąpić pierwszeństwa często, bo miał przecież zieloną strzałkę i szczególnie mówię tutaj o ustąpieniu pierwszeństwa pieszym. A tutaj jest warunkowy skręt i on od razu mrugającym żółtym wie, że on musi tu uważać, że to jest jak wyłączona sygnalizacja. To mu nie daje pierwszeństwa. I jakieś takie mi się to wydaje troszkę logiczniejsze przez to. Ale być może to jest tylko takie moje, wiecie, spostrzeżenie, tak sobie myślę, a wcale tak nie jest. Więc teraz dla zasady nagramy drogę na lotnisko, bo a nuż widelec znowu trafimy na jakiegoś pobłogosławionego kierowcę francuskiego, który będzie wiedział lepiej albo myślał lepiej. W każdym razie, skończmy temat. Tam się stuknęliśmy. No, samochód przede mną nie chciał stanąć, w sumie bardzo dobrze, pojechał dalej i zatrzymaliśmy się na kolejnych światłach, na tych, gdzie był ten ciaśniejszy skręt w prawo. No i tam skręcając, ja wysiadłem, zaciągnąłem ręczny, włączyłem światła awaryjne. Pani się wyturlała z samochodu. No i pytam, czy gada po angielsku. No, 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 no. No ale coś tam gadała i tylko mówi no damage, no damage. Spojrzała na swój samochód, cały rozpieprzony dookoła. Nie wiem, czemu się skupiła na zderzaku. Potem zaczęła oglądać te drzwi. Mówi okej, okej. Już widziałem, jak to wygląda. Mówię, no to będziemy pisać, nie? A ja jej tłumaczę, że jechała z prawego pasa prosto. Ona, no tak, ale mnie nie widziałeś. No, oczywiście po angielsku gadała, o dziwo. To się rzadko zdarza we Francji. Wcale nie było tak, że nie gadała, ale rozumiałem, co miała na myśli. No, ale pani ogólnie wsiadła, pomachała łapami, <laughs> wsiadła i pojechała. Zrobiłem tylko zdjęcie numeru rejestracyjnego, jak wsiadła do samochodu, bo mówię, oho, chyba nie będziemy nic pisać. <laughs> Rozejdzie się chyba po kościach, widzę. No i tak też było. No i pani pojechała.
A ja wziąłem płyn do mycia naczyń i wyczyściłem to, co było widać na zderzaku. No oprócz tego, co tu zostało, ale wygląda na to, że to zejdzie spokojnie jakąś pastą polerską, nawet mleczkiem Cif by zeszło. Więc, no cóż, taka sytuacja. Pierwsza moja taka kolizja, taka wiecie, pełną gębą. Autobusowa, taka wiecie, no nie, że tam o słupek się zahaczyło, czy coś, czy... No taka fest po prostu. Aczkolwiek dla wielu osób to pewnie i tak jest clickbait. No bo jak miała być kolizja, to na pewno są zdjęcia pełno krwi i połamane nogi, więc przykro mi niestety nie do końca. O, jaki ładny obóz pracy. Więc niestety tak nie jest. No ale nie clickbait. Jedziemy dalej na lotnisko. Moje dzisiejsze zdarzenie to można powiedzieć kontynuacja czarnej passy, która trwa na tym wyjeździe, który nomen omen zaczął się wczoraj. Wczoraj kolega drugim autobusem też miał przygodę. Dokładnie na lotnisku. Właściwie to dzięki niemu dzisiaj oszczędzamy pieniądze, ale dojdźmy do tego. Kolega wyjeżdżając z terminalu T2, z miejsca dla autobusów, no pokłócił się ze szlabanem. I są takie śluzy zrobione i przy wjeździe, i przy wyjeździe jest jeden szlaban, który się otwiera automatycznie, wjeżdża się, pobiera się bilet. Wtedy się wyjeżdża przez drugi szlaban, który się otwiera po pobraniu biletu albo przy wyjeździe odwrotnie. No i tam się w tym szlabanie idealnie mieści autobus. No niestety jakimś cudem, nie było mnie tam, więc nie wiem. No drugi szlaban postanowił się, ten ostatni, ten już wyjazdowy, postanowił się zamknąć na autobus. W przód. Szczęśliwie szyba cała, ale lustro urwał, dosłownie, więc cóż. Wczoraj jak przyjechaliśmy, to zaraz pomagałem wymienić lustro i żeśmy w dwójkę lustro wymieniali, bo w autobusie zawsze jest zapasowe lustro schowane. Jedno i lewe i prawe są to normalne, pełne lustra w VDL, a w Mercedesie jest taki awaryjny kikut na metalowym stelażu.
No i pół żartem, pół serio, oszczędzamy pieniądze, bo ponieważ ten szlaban jeden się też wygiął, to dzisiaj szlabany są otwarte przez cały dzień i się już nie płaci. Tam się wjeżdża i można stać, nikomu to nie przeszkadza, no bo jest niedziela, stało się to w sobotę. Teraz zanim to zrobią, to jest jak jest. Podoba mi się ta stacja benzynowa, kiedyś tutaj byłem autobusem na chwilę, żeby przeczekać. Teraz by tu wjechać, to już się nie wyjedzie. <laughs> Bo tu jest zamknięte i trzeba tam nawrócić. Się w życiu nie złamiemy. No ale tak. Więc jesteśmy już na lotnisku. To jest wiosna, zdecydowanie bardziej. Żona do mnie przed chwilą pisała, wysłała mi film. Śnieg pada w Gdańsku. Dobra. A tu proszę, drzewa już zielone niektóre, kwiatki na drzewach, krzaczki kwitną. Nie wszystkie, ale niektóre. No i co? Jest 14 stopni. Tylko pada. Z drugiej strony jak pada i jest ciepło, to zwykle to sprzyja rozwojowi natury. 2024 rok, ostatni rok autobusów w Paryżu od 1 stycznia 2025. Autobusy będą miały zakaz wjazdu do centrum. Z wyjątkiem autobusów elektrycznych, ale nic mi nie wiadomo, żeby takie były. Chyba że Contiki będzie miało tutaj na stałe kierowcę, na przykład paryskiego, z autobusem kupionym elektrycznym, który będzie robić city toury. To by było ciekawe. A w tym roku, w 2024 Olimpiada. Już od roku są ograniczenia w wielu miejscach w związku z przygotowaniami. A teraz to już w ogóle będzie grubo. Od tego miejsca TomTom nie działa. Tu są znaki zakazu dla ciężarówek wszystkich możliwych.
No i tutaj TomTom już nic nam nie pokaże, żadnej drogi dojazdowej, powie, że się nie da. Nara, cześć, pa. Nie potrafisz. Da się tutaj gogle ustawić. Gogle też źle pokazują drogę. Tutaj po prostu trzeba jechać trochę na czuja, trochę z instrukcjami kolegów i potem już się tutaj człowiek odnajdzie. Tak jak widzicie, no jedziemy tutaj bez żadnej nawigacji czy bez niczego. O France, o France! Leci. Narodowy przewoźnik francuski. To jest terminal 2B. Tam wcześniej mijaliśmy jeszcze terminal pierwszy. Na terminal pierwszy też można wjechać autobusem, na terminal drugi też można wjechać autobusem, na terminal trzeci, z tego co wiem, nie można wjechać autobusem. I teraz jest tutaj dużo baboli. Tutaj nie można patrzeć na znaki, bo znaki pokazują głupoty. Tu właśnie to jest znowu Francja, tak jak tamten znak o układzie oznakowania poziomego wskazywał głupoty, było więcej pasów niż na znaku. Tak samo tutaj, zwróćcie uwagę, po lewej stronie macie znak, tablica ta nad jezdnią, parking dla autobusów 300 metrów, lewy pas. Bzdura! Pojedziecie lewym pasem, to wyjedziecie na końcu świata i będziecie musieli wracać. Tu jest wjazd prawym pasem na parking dla autokarów. I nie wiem, czy to się uda mi wytłumaczyć i narysować. Już zobaczcie, jest wszystko podzielone. Tu oczywiście nie jedziemy prawym pasem, bo szkoda szyby. Tam znowu mamy znak powtórzony. Parking dla autobusów. Jaki parking dla autobusów? Parking dla autobusów jest tu na dole. Tędy wjeżdżamy i tą samą drogą będziemy wyjeżdżać. Tu po lewej jest właśnie główny ten taki hub autobusowy. Jakbyśmy pojechali tym lewym pasem, to byśmy przejechali go i tam musieli jechać aż do ronda, żeby zawrócić. Zaraz wam pokażę dalej, co by się stało. Tymczasem tu już mamy właściwe znaki na parking dla autobusów, zobaczcie, tu jest ok. A tam kierowały na tą estakadę, która tam poszła, poszła, tam. Gdybyśmy tamtą estakadą daleko, daleko pojechali, potem minęli dwa skrzyżowania, dojechali do ronda, na rondzie zawrócili i tu z prawej strony, jak ten autobus, byśmy z powrotem wjechali. No co za bzdura. My tu już oczywiście się kierujemy znakami, to już będzie dobrze, to już babola nie powinno być.
Pierwszy raz, kiedy w Paryżu są ładne autobusy, dlatego że jeszcze są po prostu myte, czyste. To nie jest chyba ten miejski przewoźnik normalny tutaj RATP. To jest jakaś firma, która jeszcze myje, jeszcze dba. Co to jest? Transdev obsługuje. A my tu znowu zjeżdżamy jeszcze poziom niżej, takim ślimakiem jedziemy. I tutaj jest tyle dróg, tyle poziomów, że tu znowu ciężko. To jest prawie jak w Monako. Tutaj się nie da ustawić właściwie pineski, żeby komuś nawet wytłumaczyć. I znowu kierujemy się na znak, który już jest za skrzyżowaniem, że to jest parking dla autobusów. No i to jest nie wszystko, bo jak tu byłem pierwszy raz, tak też zrobiłem, tak też zjechałem. A Suzuki Wagon R Plus się zgubiło. Bo na pewno tutaj nie chciało być. Ale pan nie jest z Belgii, pan widać, że jest też z kontynentu innego. I ja pierwszy raz tu wjechałem. Znaczy, nie wjechałem, bo było zamknięte. Ale zobaczyłem ten znak właśnie, który tutaj widzimy, że Cars de Gruppe. Aczkolwiek tu jest ciasno, to tak naprawdę jedziemy przy tym krawężniku. O, i jak widzicie ten krawat, ten szlaban tutaj na wprost, to to jest właśnie kolegi lustro. Ten tutaj. Gdzie dzisiaj mam otwarte, normalnie to by był najpierw ten by się nam otworzył. Wjechalibyśmy tutaj przez śluzę, tamten by się zamknął. Dopiero jakby się tamten zamknął, to ten by się otworzył. Tu byśmy stanęli, żeby pobrać bilet. Te by były zamknięte. Tamten by się zamknął, dopiero ten by się otworzył. O, jest tutaj takie czary mary to są. No i jesteśmy. Terminal drugi. Charles de Gaulle.